Tu, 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 tu. Dobra ludzie, to co robimy? Nie wiem. Spider-Manie, kocham cię, jesteś taki romantyczny i zawsze mnie ratujesz. Mm. Ach, ale romantyczny. Psz. Kurde, co za dzień. Urat. Ach. A ja jestem piratem i mam... I nie mam jednej nogi. Durne. Ach. Głupi ze mnie koleś. A ja. And I. I am Harry Potter. I'm English. I don't speak Polish because I come from England. O, no i lekarz. Tu, tu. Tak, pomysł mojego szefa jest bardzo udany. Co ty tam szczepczesz? O, nic, nic. Ja tak sobie planowałem na jutro dzień. <laughs> Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. A więc takie ich są plany. Tak. Już wiem o nich kilka danych. Jeszcze trochę tylko posłucham i będę widział wszystkie dane. Ha, ha, ha. Du, du, du. Tak, i musimy dotrzeć do tego sekretnego skarbu. My wszyscy razem. Tak, do sekretnego skarbu. Do skarbu. Z chipsami. Chipsy są bardzo pyszne. Musimy do niego dotrzeć, ale to bardzo wysoko, więc planujemy plan. Skarb tam na tej wieży, no to już wiem. Idę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dalszy ciąg nastąpi. Tu, tu. Tu, du, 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 du. Dalszy ciąg nastąpił. Tu, tu. Panie doktorze Oktopuse, <clears throat> to znaczy szefie. Wiem, oni chcą zdobyć skarb, pyszne chipsy na tamtej górze. Tak, dobrze, dobrze, fałszywy policjancie, dobrze się sprawujesz. Powiedz mi o nich jeszcze coś. Dobrze. Pójdę tam do nich i coś się popytam. Du, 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 du. Em, przepraszam, kolego, czy wiesz może, gdzie jest skarb z chipsami? Um, to znaczy, <laughs> jak można tam się wspiąć? Jak się tam można wspiąć? Sami to planujemy. Na początku zaplanowaliśmy, żeby tam jakąś liną wejść. Liną, a, tak, tak. Ehem. Um, tak? Czy ty przynajmniej nie jesteś szpiegiem? A nie, skąd? Tu.
Ej, ty wiesz może jak się tam... Zaraz, zaraz, każdego się tego pytasz. Jesteś więc szpiegiem naszego wroga doktora Oktopusa. O nie, zdemaskowali mnie. A, mam tarczę ochronną. O nie. Tu, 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 tu. Panie. Dalszy ciąg nastąpi. Dalszy ciąg nastąpił. Doktorze Oktopusie, musisz mi pomóc. Ach. Co mu się stało? To, co było w poprzednim odcinku, to jak fałszywy policjant szczelił, szczelił, poszczelił, chciał poszczelić Lego Adventure'a. Nie wiedział o tym, że miał kamizelkę kuloodporną. Ale niestety ona się odbiła i strzeliła fałszywego policjanta. Ale w sumie to nawet dobrze, ponieważ on był zły i służył złemu doktorowi Oktopusowi. Sam tam pójdę i wezmę ten pistolet. Mam ten pistolet. Idę tam. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. O nie! Aaaa! Krew, krew, moja krew! Ile krwi! Tak, tak. Oh no, oh no, oh no, no that, no that, no! Du, du, du. Zaraz się nim zajmę! Tu, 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 Spider-Man, Spider-Man, it's several Spider-Man, thank you, du, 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 Udało się! Zabiliśmy doktora Oktopusa! Yeah! Haha, tak! Juhu! Już mam plan. Jak możemy pójść po skarb? Szkoda tylko, że trochę z naszych przyjaciół umarło. Tu, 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 tu. Dalszy ciąg nastąpi. Dalszy ciąg nastąpił. Tu, du, du, tu, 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 tu.
A, a, wreszcie się obudziłam. A, tak się cieszę, że Spider-Man mnie pocałował. Kocham cię, Mary Jane. Kocham cię nad życie, Mary Jane. Ja cię też, Spider-Man. Tu, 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 tu. Szkoda tylko naszych zmarłych. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nasi zmarli. Tu, tu, tu. Tu, tu. Tak. O kurczę, nie. Mój pan umarł. Tak samo z, z, fałszywy policjant. Wezmę najlepiej tą broń i zwiewam. No, daliście się nabrać, co nie? Kurde, ludzie. To tylko było tak. Też miałem kamizelkę odporną. <laughs> O nie. Mam świetny pomysł. Tu, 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 tu. Dalszy ciąg nastąpił. Dalszy ciąg nastąpił. Tu, tu. Super mam pomysł. Ukrad- Weźmiemy sprzęt doktora Oktopusa i wspniemy się na szczyt chipsów. Tu, tu, tu. Tak, to dobry pomysł. Pójdę po sprzęt. Tu, tu, tu. Mam złą wiadomość. Czy chyba nie oglądaliście kreskówek Spidermana? On swoje cztery mechaniczne ramiona ma przyspawane do ciała. O kurde, no to plazma. No więc co zrobimy? Zaraz, widzisz ten biały klocek? No, weź go. Dobra. I połóż na tamten drugi biały. Dobra. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Tak, udało się! Już wiem, jak się spniemy. Wiadomo, że helikopter Spidermana się trochę zepsuł z ostatniej walki, więc dlatego możemy go trochę użyć, żeby tak troszkę polatał i ktoś skoczy na linę. Tak, najlepiej wszyscy naraz wchodźmy, dobra. Albo nie, tylko jeden i ten jeden ktoś weźmie chipsy, dobra. Ja wchodzę. Jesteś odważny, Lego Adventure. O, o nie! O, spadło śmigło. Och, nie! Du, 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 du. Chipsy! Tu, du, tak! Mamy chipsy! A teraz wszyscy chodźmy jeść! Mniam, mniam, mniam! Po zjedzeniu chipsów wszyscy zebrali się, aby pomodlić się za umarłych. Modlimy się, aby dobrze było w im niebie i aby wszystko było w porządku. Nasze przygody będą nieskończone i dobrze zawsze skończone. Oto był od... jeden odcinek Lego Przygody! Tu, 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 tu. Producent Antoni Tolwinski, czyli to właśnie ja, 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 ja. No i koniec!